Cześć, dzisiaj wybrałem się na przejazd kolejowy oraz przystanek osobowy w miejscowości Nieznany Bór obok Hajnówki, a Nieznany Bór znajduje się w województwie podlaskim, powiecie hajnowskim, gminie Hajnówka. Także bez zbędnego przedłużania po intrze zapraszam na prezentację. Zaczniemy od przejścia. Osoby, które chcą obejrzeć prezentację przystanku, mają oczywiście tutaj rozdziały. A jeżeli ktoś nie chce oglądać przystanku, a samo przejście, proszę bardzo, droga wolna. Także zaczniemy od prezentacji. Jak widzimy tutaj przejście z krzyżami Świętego Andrzeja, znakami stop oraz tutaj, proszę bardzo, są rogatki ręczne. Tak to wygląda. Tam niestety krzyż jest troszeczkę przewrócony i proszę bardzo, tak to wygląda. To troszeczkę marnie. Tutaj mamy ten przystanek osobowy, do którego przejdziemy później. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 52, tak dokładnie na 29 km, 233 metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Białowieżę i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Czerlonka, a w przeciwnym kierunku mamy szlak na Hajnówkę i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to z przejazdu Nieznany Bór, a ze stacji Hajnówka. Tak wygląda ten oto przejazd kolejowy z drugiej strony. Proszę bardzo, ten krzyż Świętego Andrzeja niestety jest trochę przewrócony. Niestety tutaj przelotu żadnego nie będzie. Jako ciekawostkę dodam, że jesteśmy aktualnie w Puszczy Białowieskiej. Widać to zapewne po otoczeniu całej scenerii, na jakiej tutaj jesteśmy. Także dobrze, zapraszam teraz na prezentację stacji. Osobom, które oglądały tylko przejazd, już mówię cześć, a tych, którzy chcą oglądać stację, właśnie zapraszam do oglądania. Przystanek osobowy Nieznany Bór niestety jest w opłakanym wręcz stanie. Niestety, jak widać, jest cały zarośnięty, nie będę na niego wchodził, gdyż nie chcę nałapać jakichś kleszczy ani czegoś takiego w tym stylu. Mamy tutaj, no nawet już nie ma tej tablicy Nieznany Bór, mamy tutaj, kiedyś były lampy, jak widać. Była kiedyś nawet jakaś wiata. Proszę bardzo, już niestety tutaj wszystko, jak widzicie, dorwane przez korozję. Nie ma w ogóle szans na jakąkolwiek. Aktualnie to jest linia, którą jeżdżą tylko pociągi towarowe i czasem drezyny.
Jak widać, tory nie są w aż tak opłakanym stanie jak tutaj, proszę bardzo, peron. No niestety, tak skończyła nasza linia. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie słowo klucz, czyli znicz dla tej linii i tego przystanku. A ja zapraszam na ciekawostki. Na tle pięknego krajobrazu Puszczy Białowieskiej ciekawostki na temat nieznanego boru. Ciekawostka pierwsza. Leży on właśnie w Puszczy Białowieskiej, w której się aktualnie znajdujemy. Ten przejazd jest ogólnie otoczony przez jeden wielki las. Ale ogólnie jest tu fajnie, polecam to miejsce. Bardzo fajnie, sporo ciekawych przejazdów i tak dalej. Oraz ciekawostka druga, w latach 1975-1998 Nieznany Bór należał do województwa białostockiego. Także dobrze, to już było na tyle. Z tego miejsca zdała dla Mati08. Cześć!